Witam. Książka Mazowsze 1047 autorstwa Mariusza Sampa jest pozycją, do której idealnie pasują zwroty. Być może, prawdopodobnie, mogło tak być i tak dalej. Jest to bowiem smutny przykład na to, jak niewiele źródeł mamy dla naszej historii czasów wczesnopiastowskich i jak często, odtwarzając pewne ważne fragmenty z naszej historii, musimy operować porównaniami, analogiami i przypuszczeniami. Sam zresztą temat tej książki. Powiedzmy, kto z zainteresowanych z Was będzie kojarzył, co działo się na Pomorzu w tych czasach? No dobra, ktoś, kto interesuje się szerzej historią średniowiecza, będzie wiedział pewnie. Ktoś szerzej zainteresowany historią Polski? Być może. Ale jeżeli te zagadnienia kogoś specjalnie nie interesują, to temat krótko zresztą istniejącego i dość efemerycznego państwa, czy państwa, władztwa, może lepiej, mazowieckiego, zarządzanego przez Masława, będzie zapewne tematem całkowicie nieznanym. Już choćby z tego powodu zatem możemy tę książkę uznać za interesującą i godną uwagi. Nie jest ona długa. Jak na standardy serii Historyczne Bitwy mieści się ona gdzieś tak w średniej i wynika to z tego, o czym powiedziałem wcześniej. Dla interesującego autora okresu po prostu mamy niewiele źródeł, w rezultacie czego musi się on opierać przede wszystkim na założeniach, analogiach i skromnych informacjach, których dostarczyli nam nieliczni kronikarze, piszący często dużo później względem opisywanych wydarzeń. Autor omawia losy Mieszka II, upadku państwa wczesnopiastowskiego, a następnie rządy Kazimierza Odnowiciela. Można powiedzieć człowieka, który podniósł całkowicie z popiołów i ruin państwo piastowskie i stworzył je niejako na nowo w formie, która miała już przetrwać o wiele dłużej. Natomiast głównym bohaterem obok, można powiedzieć, Kazimierza Odnowiciela jest właśnie Masław. Człowiek zagadka, człowiek, o którym niewiele wiemy i o którym znowu musimy się często posiłkować domysłami. Wiemy, że był prawdopodobnie jakimś dostojnikiem na dworze piastowskim. Następnie po okresie reakcji pogańskiej i najazdu Brzetysława postanowił stworzyć własną dziedzinę na terenie Mazowsza, jednocześnie na terenie tego Mazowsza zapewniając swoisty azyl i bezpieczeństwo w czasach, kiedy państwo piastowskie faktycznie przestało istnieć.
Jakie ambicje miał Masław? Tego nie wiemy oczywiście. Jak samo zresztą jak o nim samym. <clears throat> Faktem jednak było, że władztwo, które stworzył, było realnym zagrożeniem zarówno dla monarchii piastowskiej, którą zamierzał odtworzyć Odnowiciel, jak i dla położonych bardziej na wschodzie ziem ruskich. Zarówno władcy Polski, jak i Rusi <clears throat> widzieli w państwie Masława zalążek czegoś, co może przekształcić się w twór o wiele silniejszy, groźniejszy i niebezpieczny dla nich obu. Co ważne i co prawdopodobnie było także nie bez znaczenia, aczkolwiek znowu możemy tylko przypuszczać, Masław pozostał przy obrządku pogańskim. W rezultacie czego państwa chrześcijańskie znajdujące się obok miały bardzo dogodny argument, żeby się z nim rozprawić. Książka sporo miejsca poświęca relacjom polsko-ruskim, ponieważ właśnie dzięki współpracy z Jarosławem Mądrym Kazimierz Odnowiciel mógł stawić czoła Masławowi i w ramach dwóch kolejnych kampanii przyporządkować sobie ziemię Mazowsza, zaś z samym Masławem zrobić porządek. Jak wspomniałem, <clears throat> znajdziemy tutaj wiele przypuszczeń. Często opieramy się na badaniach archeologicznych i próbach odtworzenia tego, o czym praktycznie nie wiemy nic. Natomiast tym, co niewątpliwie jest ciekawe, jest właśnie kwestia polityczna, czyli to, do jakiego stopnia nasz ówczesny władca, czyli Odnowiciel, widział już przyszłość Polski w relacjach ze Wschodem. Druga sprawa to sprawa samego Masława. Czy był on po prostu takim warlordem, jakbyśmy to powiedzieli później, czyli człowiekiem, któremu po prostu nadarzyła się okazja, złapał kawał ziemi, po czym trzymał go mocno łapą, czy też miał rzeczywiście ambicje polityczne i dyplomatyczne? Czy rzeczywiście planował stworzyć pogańskie państwo w tej części Europy, jak to potem niektórzy historycy z trochę większą fantazją próbowali mu przypisywać? Czy rzeczywiście był mocno związany z Prusami i Pomorzanami? Tutaj autor stara się odpowiedzieć na te pytania, za każdym razem podkreślając jednak, że są to oczywiście wyłącznie jego hipotezy. A jest to o tyle interesujące, że o ile dzisiaj o samym Masławie, powiedzmy szczerze, pamiętają chyba głównie fani wszelkiego rodzaju pogaństwa, ponieważ słuchając tego typu muzyki zauważyłem, że dość często Masław jest punktem odniesienia dla piosenek tego typu, to jeśli spojrzymy na na przykład polską literaturę historyczną w XIX wieku, to zauważymy, że postać Masława pojawiała się tam dosyć często.
<clears throat> Bardzo ładnie historię Masława z punktu widzenia literackiego opisała Maria Janion w fantastycznej książce, jednej z autentycznie moich ulubionych pozycji, czyli Niesamowitej Słowiańszczyźnie. Zainteresowanych więc odsyłam do niej. Tutaj nie będę się powtarzał. Natomiast, jak powiedziałem, wtedy Masław był postacią interesującą literatów, postacią będącą punktem odniesienia. Dla jednych synonimem zdrajcy, człowieka, który próbował doprowadzić do rozpadu państwa. Tutaj wiemy, oczywiście znajdziemy jakiś taki daleką analogię do rozbiorów i sobie państwa arystokracji. Inni widzieli w nim człowieka, który próbował odtworzyć słowiański charakter Polski. Także kwestii interpretacyjnych znajdziemy sporo. Także choćby z tego powodu Mazowsze 1047 uważam za pozycję interesującą, ale interesującą raczej dla grona ludzi, których konkretnie interesuje to zagadnienie. Jeżeli szukacie książek serii Historyczne Bitwy, które szczegółowo opisują jakieś aspekty poszczególnych wydarzeń, to Mazowsze 47 może Was trochę rozczarować właśnie z powodu tego, o czym wspomniałem wcześniej. Zbyt dużo jest tutaj hipotez, zbyt dużo jest wątpliwości i zbyt dużo wszelkiego rodzaju pytań, aby na przykład wydarzenia te, książka mogły stać się podstawą pod to, co często omawiamy na moim kanale, czyli jakąkolwiek grę. O ile na przykład takie rozbicie dzielnicowe wciąż uważam za fantastyczny temat na grę, a która chyba nigdy nie doczekało się, nie wiem, prawdę powiedziawszy, być może się mylę, ale chyba nigdy nie doczekało się sensu stricte planszówki. Jedyną grą, która nawiązywała do rozbicia dzielnicowego, którą kojarzę, jest <clears throat> taka luźno traktująca ten temat gra Książę, wydana na komputer Atari. To jeżeli chodzi o gry planszowe, to nie znajdziemy tutaj nic na ten temat. Zaś w temacie wojny państwa piastowskiego z państwem mazowieckim trudno o czymkolwiek mówić, bo jak powiedziałem, nie wiemy nawet, gdzie zostały stoczone kluczowe bitwy, kto w nich brał udział dokładnie, jakie siły i tak dalej. Pomimo tego, jeżeli kogoś interesuje historia początków Polski, to niewątpliwie książka rozjaśnia pewne aspekty i stawia niekiedy interesujące hipotezy.